Dobra, nie bój się mnie, nic ci nie zrobię, nie jestem jakimś kurde. Nie no, ufam ci, to jakby nie myślę tak, ale
Ej, i gościu w nie. O Boże, nie, poczekajcie, ale ja Nichu będziesz miał roboty, nie? Ohoho, ja na samą myśl. Ja jako ojciec, słuchajcie, ja jako ojciec, mając 10-letnią córkę, no nie zgłosiłbym tego nigdzie, nie? Nie zgłosiłbym tego. Jeśli jesteś youtuberem, to jesteś osobą publiczną. Znajdę cię, nie? Mówimy o dziesięciolatce, nie mówimy o Stu, który pisał z trzynastkami, czternastkami, piętnastkami, tylko 10 lat. Dziesięcioletnie dziecko. Mój syn jest 2 lata starszy i to jest jeszcze mały dzieciak, który dopiero, wiecie, zaczyna mu się wąs pokazywać i tak dalej. Ale to jest dziecko. On jeszcze wiele rzeczy nie rozumie, On dopiero odkrywa, że siusiak to chyba nie służy tylko do siusiania. Wiecie, o co chodzi? Ja